Cześć, witam Was. Dzisiaj w trochę niecodziennej sytuacji, bo nagrywam w samochodzie. Dlaczego? Dlatego, że chciałem Wam powiedzieć o bardzo ważnym elemencie bezpieczeństwa w trakcie podróżowania samochodem. Chodzi o złamanie kości kończyn dolnych, nóg, w trakcie kiedy pasażer nie zachowuje bezpieczeństwa i bezpiecznej pozycji podróżowania w czasie, samo-, w czasie podróży, czy na wakacje, czy do pracy, czy gdziekolwiek. Pamiętajcie o własnym bezpieczeństwie jako kierowca, ale pamiętajcie też, że jako kierowcy jesteście zobowiązani do tego, żeby zapiąć pasy i żeby pasażerowie zajęli odpowiednią pozycję w samochodzie, tak samo jak w odpowiedni sposób opuścili samochód, bo to wy za to odpowiadacie. Ale do celu. Chodzi o taką pozycję nóg, taka lub druga.
W momencie, kiedy dochodzi do zderzenia
pojazdem poprzedzającym nasz samochód albo ze stojącą przeszkodą, pacjent jest narażony na przesunięcie do przodu z bardzo dużą siłą, z bardzo dużą prędkością, kiedy kości po prostu nie są w stanie tego zobaczyć. Jeżeli uda nam się, to wrzucimy w film tutaj za chwilę zdjęcie o tym, o czym mówię, jak taka kość wygląda złamana i o co chodzi tak naprawdę, żeby nie trzymać tych nóg. Po to jest miejsce pod nogami, pod, przed fotelem, żeby tam trzymać nogi, a nie na szybie. Pamiętajcie o tym, że to jest bardzo niebezpieczna pozycja, czy to w samochodzie osobowym, czy w dostawczym, czy w ciężarówce. Nogi mają być poniżej, tam gdzie konstruktor samochodu przewidział na to miejsce, a nie na podszybiu, czy na szybie, czy na desce rozdzielczej. Pamiętajcie, pamiętajcie o bezpieczeństwie, pamiętajcie o tym, że to, że my będziemy jechali bezpiecznie, nie znaczy, że z naprzeciwka ktoś z nas nie uderzy, albo że ktoś nam z boku nie wyskoczy. Życzę Wam bezpiecznych wakacji, udanego wypoczynku, do zobaczenia, cześć.